Więc jeśli idzie o rodowód dramatopisarstwa Witolda Gombrowicza, no to tutaj jest sporo kontrowersji. On uważał się za spadkobiercę najlepszych tradycji teatru europejskiego. Nawiązywał otwarcie do Williama Szekspira. I na przykład Ślub, no to był taki polski odpowiednik właśnie Hamleta. On też tam nawiązywał do Fausta, do Życia snem Calderona, czyli szukał jakichś takich antenatów w kręgu tradycji zachodnioeuropejskiej, ale przecież rzuca się w oczy tutaj wpływ rodzimej tradycji i sam Ślub wpisuje się wręcz w taki nurt w polskiej literaturze, w polskim teatrze utworów, które się rozgrywają na pograniczu jawy i snu, w których bardzo istotną rolę odgrywa ceremoniał zaślubin i przy tym utwory, które kończą się katastrofą jakąś taką społeczną, jakimś takim alegorycznym czy symbolicznym załamaniem się porządku społecznego. I jeden z reżyserów, który pozostał pod ogromnym wpływem Witolda Gombrowicza, Jerzy Jarocki, przygotował wręcz taki scenariusz widowiska, który wystawił tylko w Szkole Teatralnej w Warszawie. Nazywał się on Akty w 1972 roku i on umieścił Ślub, którego nie mógł jeszcze wtedy wystawić w teatrze zawodowym, pomiędzy Weselem Stanisława Wyspiańskiego, Matką Stanisława Ignacego Witkiewicza, a tangiem Sławomira Mrożka, bo Mrożek bardzo wyraźnie się wzorował na konstrukcji ślubu, wręcz gdzieś sparafrazował Ślub w tangu. I teraz Gombrowicz no, zżymał się zawsze na Wyspiańskiego, że to taka wielkość właśnie prowincjonalna, której nikt nie był w stanie rozpoznać i że, no ale jednak tutaj też oglądał Wesele i wyraźnie do niego nawiązał. Dramaty Witkiewicza niewątpliwie nauczyły go, jak kształtować groteskę w dramaturgii, to znaczy jak osiągać pewne efekty takie, żeby posłużyć się groteską do wypowiedzenia jakichś bardzo istotnych prawd. I Dopiero takie połączenie jak tej tradycji, powiedzmy, postromantycznej czy symbolicznej i groteski, poza Witkiewiczem na gruncie polskim tam Alfred Jarry na przykład był takim nauczycielem Gombrowicza, ten od Króla Ubu, który stworzył taki groteskowy obraz polskości, był jednym z inspiratorów Gombrowicza niewątpliwie. Czyli ta mieszanka zachodnioeuropejska i polska jak gdyby dała ten stop taki niezwykły. I to widać również w ostatnim dramacie Gombrowicza w operetce. Jest to pastisz wiedeńskiej operetki. Gombrowicz podobno uwielbiał oglądać operetki, bo go śmieszyła ta konwencja. A jednocześnie jest to przecież utwór o rewolucji napisany na planie Nieboskiej Komedii Zygmunta Krasińskiego. I tam dosłownie są nawiązania przecież do tego sporu, który się toczył między hrabią Henrykiem a Pankracym w Nieboskiej. I wiemy, że Gombrowicz oglądał Nieboską Komedię w międzywojennej Polsce i fascynował się wręcz biografią Zygmunta Krasińskiego. Także również operetka jak gdyby jest osadzona w tradycji lokalnej, polskiej i zachodnioeuropejskiej. Tak między Krakowem a Paryżem się troszeczkę rozgrywa. Niedookreślone jest, prawda, miejsce, gdzie ta operetka się toczy. I bardzo on dbał o to, żeby nie zamykać się, prawda, w kręgu spraw polskich, żeby być zawsze tym otwartym na takim, być pisarzem uniwersalnym, czyli być zrozumiałym również w Paryżu, w Berlinie czy w Buenos Aires. Kontakty Gombrowicza z teatrami no, były nieproste. On pierwszy dramat napisał w 1936 roku, nazywał się on początkowo Filip, później dopiero zmienił tytuł na Iwona Księżniczka Burgunda. I Filipa zamierzał wystawić w Teatrze Narodowym, na kameralnej scenie wprawdzie, Ludwik Solski. W ramach takiej propagowania młodej dramaturgii polskiej chciano tego Filipa wystawić. Niestety tam się jakieś pojawiły kłopoty, nie znaleziono chyba obsady jakiejś odpowiedniej. W każdym razie do tego dramatu nie zagrano w Warszawie. I dopiero w 1957 roku, jak zaczęto wydawać w ramach Destalinizacji utwory Gombrowicza, przede wszystkim najpierw na pierwszy ogień poszedł Transatlantyk, właśnie Ślub, ale później też Iwona, to wystawiła ten pierwszy dramat Gombrowicza Halina Mikołajska w Teatrze Dramatycznym w Warszawie z Barbarą Krafftówną w roli właśnie milczącej dziewczyny, która jest uwodzona przez księcia. Ale to był precedens, dlatego że bardzo szybko okazało się, że ten Gombrowicz jest niecenzuralny, a sam pisarz jak gdyby udaremnił próbę wystawienia Ślubu. Otóż w Kielcach Tadeusz Byrski, przyjaciel Czesława Miłosza, zachwycił się Ślubem i postanowił wystawić w Teatrze Żeromskiego, gdzie wtedy w Kielcach mieszkała matka Gombrowicza, siostra Rena, a w pobliskim Radomiu brat jego Jerzy był recenzentem teatralnym. Więc wydawało się, że jest to idealne miejsce na wystawienie Ślubu. Byrski no, był tak, aktorem, reżyserem, no, bardzo cenionym, nie najwybitniejszym, prawda? Ale Gombrowicz, jak się dowiedział, że prapremiera jego Ślubu ma się odbyć w Kielcach, kategorycznie zabronił. To nie jest dramat, który można by wystawić gdzieś w prowincjonalnym teatrze. No i próby właściwie już doprowadzone do końca trzeba było przerwać i zrezygnować z tego. Wtedy w Kielcach przypadkowo pojawił się młodziutki reżyser Jerzy Jarocki i obejrzał próbę właściwie całego Ślubu i doznał takiego lśnienia i postanowił, że on musi ten utwór wystawić na przekór wszystkim, chociażby nie wiem, jakie przeszkody musiał pokonać. I rzeczywiście w 1960 roku on założył w Gliwicach teatr specjalnie po to, żeby Ślub wystawić. Udało mu się, ale komuniści szybciutko się zorientowali, że jest to utwór bardzo podejrzany, na dodatek emigranta, i po dwóch przedstawieniach właściwie trzeba było zrezygnować z grania. Właśnie o jakimś takim szerszym rozpropagowaniu tego spektaklu nie było mowy. I dopiero w 1974 roku Jerzy Jarocki mógł wystawić w Teatrze Dramatycznym w Warszawie Ślub z Piotrem Fronczewskim w roli Henryka.
No i tam z plejadą aktorów, Pijakiem był na przykład Zbigniew Zapasiewicz, wtedy matką była Ryszarda Hanin. Także było to takie wielkie wejście Gombrowicza do polskiego teatru. Sam Jarocki jeszcze parokrotnie powracał do Ślubu, bo to taki dramat dla niego najważniejszy i on właściwie zamknął to swoje takie zmaganie się ze ślubem w Starym Teatrze w Krakowie. W 1991 roku wystawił Ślub z Jerzym Radziwiłowiczem w roli Henryka, z Jerzym Trelą jako ojcem i Krzysztofem Globiszem jako pijakiem. I to jest uznawane za takie największe osiągnięcie Jarockiego w próbie no, poszukiwania formy odpowiedniej dla tego wielkiego dramatu Witolda Gombrowicza. Ale nie on jeden się zmagał ze ślubem. Bardzo wybitne przedstawienie w 1976 roku przygotował Jerzy Grzegorzewski w Teatrze Polskim we Wrocławiu. I tam najbardziej niezwykłe to było oddanie takiego sennego charakteru tego dramatu. Znaczy, tutaj Grzegorzewski mniej dbał może o wydobycie całej intelektualnej zawartości tego utworu, tylko oddanie właśnie senności tego takiego dziwnej rzeczywistości, w jakiej ten dramat się rozgrywa. No a trzecim takim wybitnym przedstawieniem, które powstało wtedy w połowie lat 70., to była operetka wystawiona przez Kazimierza Dejmka w Teatrze Nowym w Łodzi. No to cała Polska oszalała na punkcie tego przedstawienia, dlatego że to był to niezwykle zabawny pastisz operetki, a jednocześnie jakiś rozrachunek z dwudziestowieczną historią. I właściwie do tej pory nie powstała operetka taka, która by dorównała tej dejmkowskiej, chociaż było kilka realizacji. Znaczy, Gombrowicz jest regularnie wystawiany, również jego powieści są grane na polskich scenach. Na przykład Mikołaj Grabowski w 1981 roku jako pierwszy wystawił Transatlantyk Gombrowicza i właściwie on nieustannie powraca do tego utworu w różnych wariantach, go inscenizuje, dopełnia innymi tekstami. I tu może warto powiedzieć, że Grabowski ten taki ładunek obrazoburczy, wywrotowy Transatlantyku jak gdyby Dostrzegł. On wprawdzie sam w ślad za Transatlantykiem zwrócił się do tej tradycji sarmackiej, którą parodiował Gombrowicz w swojej powieści, no ale przede wszystkim było to już takie wezwanie do rewizji stosunku do polskości. Przypominam, w okresie posierpniowej rewolty się to rozgrywało, gdy właśnie ta presja zbiorowości, prawda, była niesłychanie silna. Właściwie cały naród wtedy udało się skupić, prawda, wokół ruchu Solidarność. I tutaj taką wywrotową troszeczkę działalność zainicjował Grabowski, bo trzeba sobie powiedzieć, że pokolenie jego uczniów, jego i na przykład Krystiana Lupy z Krakowskiej Szkoły Teatralnej, już traktowało Gombrowicza jako sprzymierzeńca. Gdy po 1989 roku oni wchodzili do teatru, to właśnie Gombrowicz miał być tym właściwie jedynym polskim pisarzem patronującym ich poczynaniom w takiej próbie rozbicia tradycyjnego kształtu polskiej kultury. I Krzysztof Warlikowski wystawił wtedy tancerza mecenasza Krajkowskiego, Grzegorz Jarzyna wystawił Iwonę Księżniczkę Burgunda, przymierzał się do inscenizacji pornografii. W każdym razie Gombrowicz wręcz był traktowany przez nich jako ktoś, kto wzywa do całkowitego odrzucenia polskości. I to sformułował taką tezę Janusz Palikot, który patronuje właśnie tym młodym reżyserom. I on wręcz sformułował taką tezę, odwołując się do Gombrowicza, że tradycyjna polskość, szczególnie ta sarmacko-romantyczna, że jest przeszkodą w modernizacji Polski i w jej powrocie do Europy. Że dopiero odrzucenie całkowite tego bagażu tradycji polskiej jak gdyby umożliwi Polakom stanie się normalnymi obywatelami Europy. I właściwie wielu twórców tak traktuje obecnie Gombrowicza i oczywiście również on, który wprowadził te wątki takie, które dzisiaj byśmy określili takie z kręgu gender, prawda, czyli jakieś rozchwianie takiej tożsamości seksualnej, również tutaj na tym polu ma być patronem wszystkich tych ruchów takich o charakterze mniej lub bardziej rewolucyjnych. Wiele dramatów Witolda Gombrowicza zostało również zarejestrowanych i zaprezentowanych przez Teatr Telewizji. Tutaj niewątpliwie takim arcydziełem to pozostaje krakowski ślub Jerzego Jarockiego z Jerzym Radziwiłowiczem w roli Henryka.
Jeśli idzie o Iwonę, to jest wspaniała inscenizacja Zygmunta Hübnera ze Zbigniewem Zapasiewiczem w roli ojca. Spektakl z końca lat 80. Wtedy też powstała adaptacja Ferdydurke przygotowana przez Macieja Wojtyszkę. Jeśli idzie o adaptację powieści, to na pewno warto obejrzeć również adaptację Mikołaja Grabowskiego Transatlantyku z Janem Peszkiem w roli Gonzala. No i ostatnie dzieło Jerzego Jarockiego, Kosmos, ze Zbigniewem Zapasiewiczem w roli Leona. Operetka jest zarejestrowana w inscenizacji Jerzego Grzegorzewskiego z Teatru Narodowego w Warszawie. To jest operetka przeniesiona do kawiarni Jama Michalikowa w Krakowie. Bardzo interesujące, to niestety z nie najlepszą muzyką Stanisława Radwana, więc, ale na pewno nie jest to utwór na miarę przedstawienia Kazimierza Dejmka, ale na pewno godny obejrzenia ze świetnymi aktorami w głównych rolach. Witold Gombrowicz odegrał potężny wpływ na polski teatr drugiej połowy XX wieku. Właśnie to, że był czytany potajemnie, a mógł być grany jawnie, przynajmniej od 1975 roku, sprawiło, że był grany na nieomal wszystkich scenach polskich. Każdy reżyser chciał się z nim zmierzyć i jakoś wpłynął na co najmniej dwie, trzy generacje polskich reżyserów, którzy traktowali go jako takiego jednego z najwybitniejszych polskich dramatopisarzy. Ja myślę, że miał rację Jerzy Jarocki, umieszczając go w tym szeregu takim dramatopisarzy, którzy ciążyli w stronę groteski, a mierzyli się z polską historią taką bardzo tragiczną. I tutaj ten ciąg otwierał Juliusz Słowacki, tak wyśmiewany przez Gombrowicza, ale który chociażby byłby autorem Snu Srebrnego Salomei, później byłby Wyspiański, Stanisław Ignacy Witkiewicz, Gombrowicz właśnie gdzieś po środku, jako ten, który do nich nawiązuje, ale też wyznacza kierunek polskiej dramaturgii. I dalej to byłby przede wszystkim Sławomir Mrożek, ale także inni dramatopisarze, którzy w mniej lub większym stopniu starali się naśladować język czy formę utworów Witolda Gombrowicza, ale też Tadeusz Kantor to jest w swoim największym dziele teatralnym Umarła klasa, jak gdyby zainscenizował pierwszą część Ferdydurke, czyli powrót dorosłego człowieka do szkolnej ławy i to jest tutaj ta inspiracja Gombrowiczem jest bardzo wyraźna. Dla Jerzego Grotowskiego Transatlantyk był jedną z najważniejszych książek w polskiej literaturze i cała podejście takie szydercze Grotowskiego do polskiej tradycji romantycznej, które mu zapewniło sławę na świecie, wywodzi się w znacznym stopniu właśnie z Transatlantyku. Także trudno tutaj przecenić wagę Gombrowicza dla polskiego teatru. Wpłynął właściwie na wszystkich twórców w mniejszym lub większym stopniu, ale każdy na pewno mu coś zawdzięcza.